W czasach, kiedy tempo życia staje się coraz szybsze, codzienna presja dotyka wszystkich, również dzieci. Przedstawiamy rozwiązanie, które zmienia tradycyjne oblicze szkoły. Bezstresowe dzwonki dla szkół wprowadzają spokój i harmonię do szkolnych korytarzy. Prezentujemy konfigurowalny sterownik dzwonka szkolnego firmy Zamel. Delikatny, łagodny dźwięk sygnalizuje przerwy i koniec lekcji, bez nagłych, stresujących bodźców. Badania pokazują, że takie zmiany pozytywnie wpływają na zdrowie psychiczne uczniów, redukując stres i poprawiając koncentrację. Spokojniejsze środowisko sprzyja lepszej nauce i pełnemu rozwojowi dziecka. Dbając o spokój naszych dzieci, dbamy o ich przyszłość. Bezstresowe dzwonki to mały krok ku wielkim zmianom.